Cześć, witam Was na kanale Zakładamy Ogród. Ja mam na imię Paweł, a jeżeli jesteście tutaj nowi, to nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, czyli w prawym dolnym rogu naduście przycisk subskrybuj, naduście też dzwoneczek, będziecie dostawali powiadomienia o wszystkich nowych filmach. Zapraszam też Was tu na mojego Instagrama, widzicie, jak on się nazywa. Jak widzicie, tutaj generalnie jest więcej dużo w relacjach, więcej się dzieje, częściej stawiam zdjęcia, będziecie tak ze mną bardziej na bieżąco. Jeżeli macie taką ochotę, to Was zapraszam. Słuchajcie, są to kolejne wysiewy już w tym roku, a wysiewaliśmy już dość sporo. Zresztą co tydzień u mnie na tym kanale jest podsumowanie wysiewów. Ostatnio w niedzielę już było, już są pomidory koktajlowe po pikowaniu, papryka po pikowaniu, yy, kalafiory już wyglądają całkiem fajnie. Yy, również yy, oberżyna, czyli bakłażan, yy, wygląda yy, fajnie. Yy, poza tym wysiewałem sporo traw ozdobnych w styczniu. Zobaczycie je niebawem też u mnie na kanale. Dzisiaj temat wysiewu pomidorów. Pomidory, które ja wybrałem na ten sezon, na ten rok. Większość z nich to są odmiany dla mnie już sprawdzone, ale dla tych, którzy są tutaj nowi, pokrótce zaraz wytłumaczę, co jest istotnego, ważnego przy wysiewie pomidora. Ale najpierw te odmiany, które chciałbym Wam pokazać. Słuchajcie, najpierw odmiany niższe, czyli tak zwane pomidory karłowate, ale to są w odmiany karłowate, jeżeli chodzi o wysokość w gruncie. I co ważne, zwracajcie uwagę na opakowaniach pomidora, jeżeli będziecie uprawiali w gruncie, czy dana odmiana nadaje się do uprawy w gruncie, czy tylko do uprawy pod osłoną, czyli w jakimś tunelu foliowym, czy w szklarni. Ja akurat będę uprawiał pomidory te wszystkie mm, duże, czyli również odmianę dużych pomidorów, ale pod względem wzrostu karłowatą, będę uprawiał również w tunelu foliowym, natomiast pomidory koktajlowe, małe pomidorki będę uprawiał w gruncie bezpośrednio, a jesteśmy zjadaczami ich, więc co roku bardzo dużo ich uprawiam. Czyli pierwsza z takich odmian, fajny czerwony pomidorek, jest to pomidor odmiany Hanna i to są te pomidorki, o których teraz mówię, są to odmiany niższe, czyli nie wymagają tak wysokich podwiązań bądź też palikowania. Odmiana Terion, Promyk, taki przyjemny pomidorek, jeżeli chodzi o ilość, o plenność tego pomidora. Ola Polka, żółte pomidory, wiadomo, nieco bardziej kwaskowe w smaku, ale też jak gdyby gro osób lubi taki posmaczek pomidora, a jeżeli lubicie taki posmaczek, to Was zapraszam, dlatego że będę też wysiewał w tym roku niechunkę. A teraz już pomidory wyższe.
Odmiana Tigarella, taki, zwróćcie uwagę, czerwony z żółtymi prze-, przebarwieniami. Bardzo ciekawie wygląda. Yy, oczywiście pomidorek yy, malinowy, yy, ożarowski, sprawdzony pomidorek. Betalux również yy, dość plenna, yy, fajnie dochodzi. Te wszystkie duże odmiany typu bawole serce, typu malinowy, czyli te, które wymagają nieco, są większe też, jak i wymagają nieco więcej czasu, żeby doszły, one wiadomo, że będą później będziemy zbierać plony. Te małe pomidory typu Betalux generalnie, tak jak tutaj widzieliśmy, te odmiany, pomidor nie jest aż taki duży, przez co mamy go po pierwsze szybciej dojrzałego, ładnego i też ich mamy więcej. Faworyt, pomidor Atol też nie jest dużym pomidorem, ale są to wszystko odmiany wysokie. Pomidor Jawor. I tutaj będzie jedna z tych zaraz odmian, która Red Pear, która wymaga nieco więcej. Zwróćcie uwagę, jak ten pomidorek wygląda, na ile się uda z opakowania. Zaraz Wam tu wstawię zdjęcie, jak on będzie wyglądał. Ten pomidorek wymaga troszeczkę więcej, tak jak właśnie pomidor typu bawole serce, tak jak te duże jakieś pomidorki. Otworzymy sobie jedną z tych odmian i pokażę Wam, na co trzeba zwracać uwagę i co trzeba pamiętać przy wysiewie pomidorków. Ja mam tutaj już mocno podlaną i to podlaną z konewki ziemię. To podłoże jest to ziemia do siewu i pikowania, na co zwróćcie uwagę. I patrzcie, teraz ono było podlewane, znaczy było wcześniej podlewane, ale co ważne, teraz było zlane konewką, nie musiałem się bawić w oprysk. Natomiast od momentu, kiedy tu trafią nasionka, i ja to przykryję jeszcze podłożem, od tego momentu ja będę już do czasu wykiełkowania tylko cały czas zraszał podłoże opryskiwaczem, dlatego żeby ten duży strumień z konewki, który leci, nie spowodował, że te nasionka gdzieś tam polecą nam na dół, albo mogą w gruncie rzeczy nawet nieraz, jak taki duży strumień, mała siewka złamać nawet nam tą siewkę. I słuchajcie, mamy podłoże do siewu i pikowania. Ono jest podlane, tak jak Wam pokazywałem. Nasionka, niektóre są nasionka otoczkowane, czyli mają już taką zaprawę naokoło siebie. Można też używać mączkę bazaltową. I ja mam tutaj taką typowo zaprawę nasienną jeszcze. Zostało mi kilka paczek. Chyba ta zaprawa już jest ciężko dostępna, z tego co się orientuję. Ja mam tu około dwunastu odmian pomidora, którą yy, wziąłem sobie kilka nasionek. Wymieszamy zaraz sobie tutaj, yy, tak żebyście widzieli yy, z... I tak, słuchajcie, ja mam około dwunastu czy tam trzynastu odmian, dokładnie nie pamiętam, a będę potrzebował y, tylko niespełna czterdzieści sadzonek pomidora. W związku z czym efekt będzie taki, że ja wymieszamy sobie to.
Użyję rączki, ale uważajcie z tą zaprawą nasienną, a już Wam mówię dlaczego. Nie może się ona dostać potem do oczu, więc yy, przestrzegam was, was, żebyście rączką niekoniecznie to robili. Yy, jak już mamy takie nasionko zaprawione, yy, ja, tak jak już powiedziałem właśnie przed chwilą, do tego chciałem zmierzać, yy, będę generalnie używał yy, około, będę potrzebował około czterech yy, sadzonek z każdej odmiany, maksymalnie. Yy, ja dam po trzy, nie, nie, nie daję tutaj gąszczy. Te nasiona, które tam miałem, które Wam pokazywałem, w większości są to z zeszłego roku bądź z lat, lat ubiegłych. Większość z nich w tym roku już straci swój żywot u mnie, yy, ponieważ już za długo były. Yy, I daję do każdej takiej wielodoniczki tylko trzy nasionka. Ja potrzebuję cztery sadzonki z każdej z odmian, żeby mieć różne odmiany. Yy, nie potrzebuję ich tak wielce. Yy, łatwiej się będzie pikować, uwzględniając sobie nawet te trzy pojemniki na jedną odmianę, to i tak będę ich miał bardzo dużo. Rezerwowe, gdyby się okazało, że tak jak mi w ubiegłym roku jakiś gryzoń się dostał w miejscu, gdzie miałem i dość sporo mi pozjadał papryk, jak i pomidorów. Gdyby się okazało, że macie jakiś atak ziemur-, ziemiórki, czy nie wiem, kot, tak jak też już jednego roku miałem, dopiero co przepikowane pomidory zaczął mi wyciągać, których jeszcze nie zdążyłem zanieść w miejsce, w którym są wszystkie moje rozsady do rozsadnika. Czyli uwzględniając jakiś mały zapas sytuacji losowych, pomidorom się to nie zdarza, czyli nie zdarza się, aby przetrwały bardzo słabo pikowanie, one to lubią. Natomiast oberżyna, czyli bakłażan, może ciężej znosić pikowanie, a pomidor bardzo lubi pikowanie, dlatego będę pomidora pikował nawet dwa bądź trzy razy, zależy jaki będę miał czas i ile będę miał miejsca. Będą w tunelu uprawiane, więc pójdą też wcześniej do gruntu. Dałem po trzy nasionka, na górę daję jeszcze cienką warstewkę podłoża. Jest to to samo podłoże, czyli podłoże do siewu i pikowania. Każdą wielodoniczkę będę znaczył, opisywał i teraz temperatura. Temperatura między dwadzieścia a dwadzieścia dwa stopnie, czyli dość wysoka. Te wszystkie psiankowate, czyli pomidor, właśnie bakłażan, papryka, wyższa temperatura wschodu. Tak samo nie możemy ich wystawiać, jeżeli tam będzie poniżej siedmiu ośmiu stopni na jakieś takie wietrzenie, bo mogą tego nam nie przetrwać te rozsady. Także słuchajcie, temperatura dość wysoka, tak jak mówię, około dwudziestu dwóch stopni. Dbamy o to, żeby wilgotne to podłoże było, więc zraszamy. Wiadomo, przy wysokiej temperaturze to podłoże będzie szybciej traciło, traciło wilgotność, w związku z czym dbamy o to, żeby odpowiednio było, była odpowiednia wilgotność podłoża, ale też bardzo ważne jest doświetlenie. Ja mam ośpie-, specjalne lampy, którymi doświetlam moje rozsady. Przede wszystkim doświetlam je do momentu wzejścia i pikowania. Potem już trafiają w inne miejsca. Dla mnie najważniejszy jest ten moment do wzejścia, do przepikowania. Potem sobie dają radę. Bardziej są odporne na różnego rodzaju czynniki, zarówno jak i temperaturę, jak i niedobór ewentualny światła. Natomiast tutaj siewka nam będzie się wyciągała, jeżeli nie będzie miała odpowiedniej ilości światła. Jeżeli będzie miała za ciepło, również będzie się robiła taka smukła wiotka wyciągnięta i dlatego ważne jest, żeby nie było za ciepło, natomiast też musi mieć odpowiednie nasłonecznienie, czyli światło. I ważne, jeżeli macie taką wielodoniczkę, to nieraz jest tak, że ona jest poniżej, tu jest rama okienna, wielodoniczka jest poniżej ramy okna. I wtedy, jak to nasionko zacznie nam z nasionka pojawiać się siewka, będzie wybijała w stronę światła i właśnie zrobi się też podłużna, więc dbajcie o to, żeby ta wielodoniczka była na odpowiedniej wysokości. Dajcie mi w komentarzach znać, jeżeli dotarliście do tej części filmu, jakie wy odmiany lubicie pomidora, jakie będziecie wysiewać w tym roku odmiany. Bardzo mnie to ciekawi, może mnie tutaj na jakąś skusicie. Raz jeszcze Was zapraszam na mojego Instagrama i pozdrawiam Was, do usłyszenia. Cześć!